Dzień dobry Państwu. Mamy dzisiaj poniedziałek, kolejny dzień po live'ie. To znaczy wczoraj mieliśmy live'a z widzami i wyruszyliśmy z kampu w dół na południe. Zrobiliśmy już dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilometrów i zatrzymaliśmy się teraz na taki, takie w sumie drugie śniadanie w takim uroczym miejscu. Droga bardzo fajna, mały ruch. Nie pojechaliśmy tą trasą, którą jeszcze nigdy nie jechaliśmy, tam przez te właśnie wysepki, gdzie trzy promy nas czekają. Stwierdziłem, że jak przyjedziemy, jak się uda jeszcze raz do Norwegii, to wtedy pojedziemy właśnie tamtą trasą. Patrzę, czy są tu rybki, bo w takich rzekach są łososie. Bardzo fajny parking taki ze stolikami, z ławeczkami, zaraz Wam pokażę. Dzisiaj mi pokazało, jestem w szoku, że do następnej ładowarki mam dojechać trzysta pięćdziesiąt kilometrów bez zatrzymywania się. No ale widzicie, nie idzie się nie zatrzymywać. Po drodze było już parę ładowarek. Człowiek by mógł stanąć, kości rozprostować. Już raz stanęliśmy do toalety, no a teraz stanęliśmy, żeby coś przekąsić. Coś tu wieje, więc może być jakiś szum. Cały czas góry nas otaczają, piękne widoki, piękne widoki. A film ten powinien się ukazać w środę, bo na dzisiaj jest jeden film, znaczy na poniedziałek przygotowany z tych wirów. Wtorek film tam gdzie z tej odprawy promowej. O, tu sobie stoimy. Zobaczcie, takie miejsca są i możecie, i możecie zaparkować bez problemu i coś zjeść. A tu jakaś historia. tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Zobaczcie, jak kiedyś pracowali ludzie. Jak ktoś ma zezwolenie, może wziąć sobie wędkę i porzucać. Czytałem, słuchajcie, że na te ryby słodkowodne na tydzień w niektórych miejscach nawet kosztuje tylko trzydzieści złotych. Tak by pozwolenie. No to słuchajcie, to nie jest dużo. Ale słyszałem, że są też takie miejsca. Znaczy zależy, gdzie to wykupicie. O, tak inaczej. To już i trzysta się zapłaci. Urocze miejsce, co? I cały czas jedziemy i płynie rzeka obok nas.
Ale rybek tu nie widać, z brzegu przynajmniej. Ja nigdy na rzece nie łowiłem nic. Wiem, że się na te muchy, na te robaki łapie i to płynie sobie ta przynęta. I ryba widzi, że coś płynie i atakuje. Żadnych spławików, nic się nie robi. No bo nie ma szans, bo jest prąd duży, a po drugie jest, tu na przykład nie jest głęboko. No to dobra, widzimy się w następnym miejscu. Przyjechało teraz czterech wędkarzy, ubrani konkretnie, i będą łowić na rzece właśnie. Całkiem inne wędki. Ale przybliżę wam. Zobaczę, coś złowił już. Zobaczcie, dopiero weszli do wody, reszta poszła tam dalej. Rzut i jest ryba. A my jedziemy dalej. Kolejne miejsce, które odwiedzamy jadąc do Trondheim. Byliśmy tu w tamtym roku, możecie zobaczyć na filmach z tamtego roku, playlista Norwegia dwadzieścia cztery. Idziemy zobaczyć, co tu jest, ale nie ma żadnego samochodu. Tu organizują e, różne takie imprezy na wodzie. Łowią ryby. Zresztą tu widzicie łódeczki na dole. Sprzęcik jest. A teraz przed chwilą oglądałem, jak byliśmy w takim sklepie, wywieszkę, żeby nie zarybiać obcymi gatunkami tych rzek. I tam był szczupak, chyba okoń i jeszcze coś, że tu naturalne to są łosoś, pstrąg i jeszcze jakaś ryba. Mam zdjęcie zrobione, to potem wrzucę pod jakiś film. Ciekawe, że tu nigdy nikogo nie ma. Znaczy nigdy. W tamtym roku też nie było nikogo. Tu jest ten most taki, jakiś stary, taki stalowy.
No i tu myśmy byli w tamtym roku przejazdem. A zobaczyłem, zobaczyłem tego wędkarza, mówię, trzeba zjechać. Zakaz niby drona. Nie wiem czemu. Co oni mają z tymi dronami. O, i tu byliśmy. Tam jest restauracja. Tu coś wtedy chyba kopali. Tylko pogoda była trochę gorsza niż dzisiaj. Tu gdzieś sauna była. No ale rzeka konkret jest. No zejdziemy sobie tu. A słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że, bo chyba nie, nie gadałem. Dzisiaj rano spotkałem tą Polkę. Tą Polkę i tego Polaka, co wam mówiłem na tym kampie, że oni tam są. I powiem tak, ten, ten Norweg młody mnie tak wkurzył. Nie dość, że okłamał mnie, bo nie jest żadnym szefem. Ten cymbał jest normalnie na dwa tygodnie zatrudniony. A czemu mówię, że cymbał? Bo dwa na pewno, a jak nie trzy razy z nim gadałem, yy, że mi zależy na tych Polakach, żeby ich spotkać, to on mówi, a jeszcze on mi powiedział, że tu w recepcji już nie pracują, że oni tylko sprzątają. No czujecie to? Jak ja to jej dzisiaj powiedziałem, ona się wściekła, powiedziała, że ona se tam z nim porozmawia, że oni już inwest-, yy, że oni już gadali z tym, z, z szefem i teraz już mają menadżera. I już nie siedzą tu tylko dwa trzy miesiące, tylko są do połowy grudnia. I szef myśli, żeby ten kamp w ogóle przerobić na taki biznesowy kamp, wiecie, że spotkania tylko jakieś biznesowe, wszystko z miasta będzie ludzi woził i, i on by to zamknął na zasadzie takiej, jak teraz to funkcjonuje, że, że my byśmy tam na przykład już nie spali, tylko, tylko takie bardziej on by chciał imprezy zrobić. Takie, Betty idzie. E, imprezy takie, wiecie, takie grubsze. Co jeszcze ze mną gada, że wczoraj byli tylko chwilę na rybach. No i widzicie, zamiast ten cymbał mi powiedzieć, że kurczę, że oni są u góry, śpią, tylko była ta pogoda nie taka fajna i oni nie wychodzili, siedzieli sobie w domu, odpoczywali. To nie powiedział nic, no. Ja bym się z nimi spotkał i popłynąłbym na ryby. A tak, katastrofa, no. Co, co tu dużo mówić, katastrofa. Tacy są ludzie, widzicie, nie kumaci.
To lepiej wyglądało, jak było takie zielone, nie?
No dziwne, nie? Te, te dachy są takie wysuszone.
Bo wysuszone.
Wtedy były takie zielone.
No przez to słońce.
Nie wiem dlaczego.
Słońce było.
Może słońce to wypaliło.
No
Ale to nie Chorwacja, żeby to słońce wypaliło.
Ale tu było po trzydzieści stopni.
O, i tam była ta restauracja. Chcieliśmy się kawy napić, ale widocznie...
Drony nie wolno latać.
No, widziałem właśnie. Aha, nie, tu znowu... A tu chyba było wyjście, czy nie? Tak, tu jest.
O, jest otwarte, to może się uda kawki napić w takim miejscu. Idziemy zobaczyć. Tam macie stamtąd, tam jest do Trondheim, a do góry jest na Narvik. Idziemy do środka. No słuchajcie, w środku tu też żywej duszy nie ma, ale jest bardzo ładnie. Tu też mi się wydaje, że tu będzie takie, wam powiem, na jakieś vipowskie rzeczy. Taki cennik. My się tu możemy wpisać. No, tu jest ryba. Nie ma znowu żywej duszy. Nie wiem, dziwnie. Wszystko pootwierane. My jedziemy dalej. Przed nami ładowarka. Gdzieś za sześćdziesiąt kilometrów. Ale się tam troszeczkę podładujemy, bo za następne pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt jest, jest taniej. Nie trzy czterdzieści noka, tylko dwa pięćdziesiąt. I nie wiem, czy tam byliśmy. Dwie teraz minęliśmy po drodze, w których w jednej się ładowaliśmy, w innych nie. No i chcę to zobaczyć, jak, w jakim one są miejscu. Tak jak ktoś, ktoś lubi łowić ryby, no to fajne miejsce. Jedziemy dalej. Jesteśmy już sto kilometrów przez Trondheim i jesteśmy na takim kampie Koła. Tu macie dane, byście chcieli zobaczyć. Są tu ładne domki. E, namiot trzysta noków kosztuje. Dokładnie trzysta pięć. A te domki u góry, te małe, tysiąc sto. Połóż kamyczek. Połóż kamyczek, Betty. To ci zaraz otworzę. O, i te domki u góry. Właśnie tam są takie. A tu namioty, ale nie wiem, gdzie je stawiają. Przy drodze taki kamp. Jak jedziemy, na dole toalety. Jak się wam podoba, po drodze możecie stanąć to za Trondheim. Oglądamy takie miejsca, bo słuchajcie, to jest warte, żeby wiedzieć później, jak się jedzie, gdzie, gdzie się zatrzymać. Podobno tu można łowić, może z tego, zaraz tam pójdziemy. Idziemy dalej. Na tym kampie Koła. Taka nazwa tajska, Koła.
O, tu gościu Y wiezie. Przed chwilą byłem, słuchajcie, w salonie Tesli. Na kawce pogadałem, co tam mają. No i przyszło państwo takie wiek sześćdziesiąt pięć i kupili Teslę Y nową białą. Long Range'a. Ale ładna przyczepka, taka fajna, mała. Adria. Taka jak polska nazwa. Nie wiem, może jest to Polska albo nie. Adria. Albo od Adriatyku. Może skrót. Ciekawe, czy stamtąd się łowi? Wiaterek jest, także będzie szumiało. Schodzimy stąd, bo nie będzie nic słychać zaraz. A tak ten kamp wygląda. Dzisiaj już w Trondheim niestety, nawet jakbym był, nie znajdę sklepu ze sprzętem, bo może jakby były mikrofony w normalnej cenie, jakby w ogóle były, to bym kupił. Tu pójdziemy po schodach wyżej i nakręcimy. A idzie. Betty idzie. I idziemy dalej. No powiem wam, że taki elegancki jest ten kamp. Ta trawa to też robi. Słuchajcie, jak nie macie, nie macie tego podłoża brudnego, to, to się inaczej jeździ. Szybko znowu idę, a ja zawsze szybko chodzę. No to są te domki. Nie wiem te czy te brązowe, ale te na dole zajęte. Ale wezmę sobie mapkę jeszcze od nich. Tak w środku wyglądają. Nie wiem, co to za wyro, ale tam z tyłu się chyba śpi. Coś tam jest z tyłu, nie? Dobra. Idziemy trochę dalej. One już są chyba pierwsze, jakie były tu kiedyś postawione. To widać po nich, że mają, pamiętają Haralda Pięknowłosego. Ale ja myślę, że to mogą być te brązowe. Zresztą się go zapytam. siedemnaście numer. Do siedemnastki. Dobra, tu schodzimy na dół. Im niżej, tym mniej wieje. Miejsce fajne. Po drodze. Zjazd. No jest taka pora, słuchajcie, jest godzina, która? Zaraz wam powiem. No siedemnasta trzydzieści, to słuchajcie, nie ma się co dziwić, że jest full, bo to jest pora, gdzie się stoi. No na dole fajnie, tam ta restauracja, wszystko. I wezmę sobie i wezmę sobie tą mapkę. Może wam zdjęcie zrobię i na jakimś innym filmie z kamery wkleję, no bo tu nie dam rady. Znaczy, jak się komuś podoba, może sobie wejść na stronę, którą podałem wcześniej, zarezerwować albo po drodze wjechać. Także na razie.